Yes, I leave behind my heart.
Gdzie ta moja stara? Ciekawe, gdzie to włazi? Tu i nie ma, tu i nie ma. Groby puste, krowy ryczą. Marynia, Marynia, gdzie żeś je?
Ja, ja to już lotę, lotę, co się drzesz? Żem była na zagonach, że licho rośnie jak wściekłe.
Co?
A spocunu ci, że mnie tako, że nie wiem. A tyś pewno głodny, co?
No!
No toć w komorze je kebab i frytki yy, mrożone, żeś se mógł wziąć.
To, co możesz sama jeść? Naleję kawy, a ty się obrządź. A wtedy pogadamy o naszym burszu.
Czas by był. Ty, ale żem się opoleła, ty no glądej.
Ty pokoż jak rak.
No dziedzie pomału, pomału.
Ale dupcie masz też fajn.
Wtedy świadomy.
Ja. Pij tę kawę.
Ja, wiesz ty, czas by był z tym naszym jachem. Lata mą, a kobiety jak nie ma, tak nie ma.
O wnukach to ja już wcale nie wspomnę. Wszystko twoja wina. Jedna za grubą, drugą za chudą, trzecią za biedną. Babo, coś ty jeszcze chciała?
Wiesz co? Z tą biedą to je rych twoja wina, bo ty się taki chytry jak mało kto we wsi.
Zamknij się i pij tą kawę. O, ktoś pukał. Dzień dobry.
A proszę, proszę.
Dzień dobry. Żem widziała, jak przyszłaś z ok- przez okno, jak żeś wróciła z zagunów, a ja też byłam na zagunach i tak sama mi kawa jakoś nie smakuje w domu.
Iż, iż nawet kucha przyniosła, tej, tej się usiądź.
Przyniosłam kucha też. Mo- No. Ja.
To ja ci zaraz zrobię też kawę.
A coś mnie gniecie w bucie. Co za cholera. O kurde.
Prosto z zagonów, żem przyszła na te wasze dywany.
A we jeszcze Ula lezie, chodź, chodź, dla ciebie też się kawa znajdzie.
Żem przyszła, bo jak żem lazła, to szedł listowy. I dał mi listy, przecież wy nigdy nie dostaniecie listów żadnych. A teru aż dwa i takie kolorowe.
Tej doj.
Mąż, może, a te są do mnie.
Nie gotuj.
Styknie, styknie.
Tej weź te listy, weź może przeczytaj, bo ja okulory nie wiem gdzie mam.
Dej, dej, dej. Dej, bo mnie ciekawość zżyro.
No ciekawo to ty zawsze była.
Cicho, jak chcesz posłuchać, to się cicho. No. Ja, Jadwiga Apolonia Dorobkiewicz. U- urodziłam się w Stawnicy na Belce.
Bliżej.
Co, co Jakoś małpa ten list przysłała?
Co? Gdzie na belce, to na blece, tam gdzie błąd mieszkał.
Ja, ja, tu stoi na blece, ja, ja. Urodziłam się w rok, roku pańskiego tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego, dwudziestego dziewiątego kwietnia. Przecież to staro raszpla, ona wam wnuków nie urodzi.
Ja powiem. Ja.
Do szkoły chodziłam, ale jej nie skończyłam. Starających się miałam, żem żadnego nie wybrała. Dobrze gotuję, lekko tańcuję, na kołku przyndę, skarpety wziąć potrafię, finansowo, że mnie zabezpieczono, kasę zawsze mam przy sobie. Zdrowie mi nie szwankuje, bo cztery razy w roku bywam w sanatorium.
O!
Czekam na wieści, mam nadzieję, że pomyślne. Z wyrazami szacunku Jadwiga Apolonia Dorobkiewicz.
No patrz ty.
Daj mi ten drugi, mogę też przeczytać.
No może, ale wiecie, ja muszę wam mówić, bo ja żem napisała, nie?
No.
Na portal randkowy, żeby nareszcie naszego Jacha ożenić. I też im kozała, żeby przysłali odpowiedź listownie, nie? Stąd te, te listy są.
No.
Bo Ula to ci też taką ciekawo je, że nie wiem, gorsze jak ty.
No wreszcie żeś po rozum przyszła.
Tej czytaj.
No.
Ech, no kurczę, ten list. Nazywam się Marianna Leśna-Zawiejska.
Łoto ci wszystko z lasu jacieć.
Urodziłam się w kwiecie wieku mojej mamy. W czwartek rano. Lubię porządek, ale sama nie sprzątam. Nie gotuję, zamawiam dania gotowe. Znam dobrą firmę cateringową, ale śniadania będę podawała przyszłemu mężowi do łóżka osobiście i w odpowiedniej scenerii i stroju. Nie.
Co to ma znaczyć?
No to zobaczysz, jak to będzie. Jak wróci. Nie pracuję zawodowo. Żyję z oszczędności mojego pierwszego męża i wygranej w loterii fantowej na festynie z okazji Dni Kwitnących Wiśni.
No coś ty.
No, w dwa tysiące jedenastym roku.
No.
Dobrze lokuję środki w funduszach inwestycyjnych. Na brak gotówki nie narzekam. Lubię spotykać atrakcyjnych panów. Dotychczas nie miałam szczęścia. Wszyscy byli tacy, co z oczu, to i z serca. Jedynie mój pierwszy był inny. Ten mnie dobrze zabezpieczył, nim odszedł. Wszyscy aniołowie miejcie go w swojej pieczy. Wdowa. Jeśli drgnie ci serce, gdy przeczytasz moje wiersze, to zaczekaj na mnie. Gdy zdecydujesz się, że to ja, do miłego zobaczenia. Marianna Zaleśna-Zawiejska. Wyznaczam spotkanie w strefie zakazanej. Co to ma znaczyć ta strefa zakazana?
Ja ci nie wiem.
Ja też nie, chociaż mnie taci stary.
On tu możesz wiedzieć.
No radźcie sąsiadki, no jaką wybrać? I ty, ojcze mojego syna, też.
I oto bym wybrała tę, co leczko tańcuje. Wiesz, będziemy mieli co sobota dyskotekę. Wiesz, jak będzie się wesoło na naszym fyrtlu?
Ja, ja jakżem był ostatnio w gminie, to mi się tam jedna spodobała. I żem ją umówił na dziś. Chyba zaru powinna to być. Którą godzina? Jeszcze trochę.
Ja tyś to zrobił?
No, też jeszcze coś potrafię.
No tyś się lepszy jak ją.
No, ale na tą okoliczność kobiety my chyba musimy coś wypić. I przyniosę tatową nalewkę, a ty bie po kieliszki.
Robi się.
Franuch, ciebie się ta z gminy podobała, a Jachowi ciekawe, czy się będzie podobać?
Ciekawe jak to będzie.
A jak on może już drugą inną tam ma? I co? I temu też tak długo nie wraca. A wy tu mu castingi na synową urządzacie.
Mm.
Czysty.
Brudnych kieliszków u nas nie ma.
No to polej.
Patrz, jak się rozłochocił, nawet starą nalewkę dał.
Ja, ja.
Jeszcze nam zaszkodzi.
Gdzie? Co?
No, chyba nie, to i dali.
No, no. To na te, na te synowo.
No.
Ale kop, ale mokopa! Kurde, żeby nie to oparciem z krzesła spadł.
No bo to jest stuletniu po moim ojcu jeszcze, wiesz?
Ach, temu.
No to jeszcze na drugą nogę.
Co kulawo nie będziemy chodzić.
No.
Styknie, styknie.
Co ci tak ręce się trzęsa, jednak ci żal.
Z chytrości, na stuletnią, co ty myślisz?
Ja, ja.
By jeszcze mogła sto lat postać.
A co ty myślisz, czterech jeszcze do picia? To za wiele.
No to zdrowie.
No tej pijmo. Że jak gorzała na stół, tej zero się ktoś wlecze.
Wtedy się wszyscy...
Skąd to? Szybko pod stół! Nikt nie widzi.
Co? A co?
O, proszę, dzień dobry, witam panią. Witam.
Aj, fajnie.
Dzień dobry, dzień dobry. Pan mnie tutaj zaprosił.
Tak, tak, proszę, proszę, zaraz przedstawię. To jest moja małżonka, a to są nasze sąsiadki.
Bardzo, bardzo mi miło, Gertruda Wiśniewska.
No tak nie rych całkiem.
Witam panią, witam. Witam.
Ja również.
A.
Pewnie zmęczono, co?
Och, bardzo, no wie pani, po pracy.
Kawę wypije.
O, chętnie, ale proszę z mleczkiem.
To niech usiądzie.
O, widzę kieliszki. Jeden kieliszeczek bym wypiła.
Akurat się skończyła, nie ma.
O, no to przykro mi, przykro.
On też.
Dziękuję. Mm, przepyszna kawka.
A gotować lubi? Może jaki mały test bym zrobili.
Ciążowy może, co?
Pan chyba żartuje, to jest niepoważne. Zaraz się obrażę.
Huh.
No, kuchnię trochę liznęłam, ale zazwyczaj to ja jadam w restauracjach. Ja lubię bywać.
O!
Ja bardzo lubię bywać. Uwielbiam pięknie pachnieć, ubierać się w markowe fatałaszki, kolekcjonuję y, kosmetyki firmowe, również buty Gucci, Dolce Gabbana.
A sprzątać lubi?
Niekoniecznie mam ciocię.
To ciotka sprząta?
No pewnie. Jeszcze jest młoda, to może. Wieczorami to ja się spotykam z przyjaciółmi. Wycieczkami nie gardzę. Zagranicznymi wypadami to się wręcz zachwycam. To jest moje hobby.
A w obejściu potrafi co zrobić?
Tak, kwiatki sadzę.
A krowę widziała?
No, widziałam w telewizji, taka fioletowa chyba była.
Pewnie taku.
O, dokładnie.
<laughs> Tacie coś na gospodarkę chce iść.
A wiąź potrafi, zoki, switry.
A kto to dzisiaj wiezie? Ja w sklepach kupuję.
A posąg jaki mą?
Posag, pan mówił, że wszystko jest. Jacuzzi, wanna.
No je, ale ładną miska jeszcze jeść nie daje.
To, że jestem ładna, to wszyscy wiedzą.
Uhuhu.
Pan mnie tutaj zaprosił, a gdzie jest syn? Umówiłam się tutaj z panem, a syna nie ma.
Dyć w Anglii siedzi będzie pewnie już ze dwa lata.
A zdjęcie może jakie macie?
A nie ma co oglądać.
Toć wystarczy popatrzeć na tych dwoje starych.
Nie?
Wypisz, wymaluj ojciec.
Sąsiad.
Co?
Widzę, że nic tutaj po mnie. Myślałam, że to poważna oferta. A to żarty. Kawalera nie ma. Jestem zawiedziona. A co z moimi uczuciami? Czuję się oszukana.
Faceta nie widziała, a już taką miłością zapałała.
Na forsę leci. Opowiadał, że tu wszystko jest, koło, w domu i w obejściu. Myślała, że tu majątek będzie miała, tylko nie wiedziała, że takich dwoje starych kutwy jeszcze, te dwie takie stare kutwy tu są.
No taci głupi to, żem znowu nie je, żeby wszystko powiadać, co mą.
No.
O.
Dłużej tego słuchać nie będę. Żegnam.
Teraz.
A teraz cicho, bo ja godą. Taci synowej to my tu nie chcemy. Ja mówię do pani, żegnam panią.
Mów za siebie, bo w naszym stadle każdy sobie rzepkę skrobie.
Czyś ty, babo, zwariowała?
Mnie tak synowy odpowiada.
No łeb, na łeb ci padło chyba.
Ja tutaj chyba też mam coś do powiedzenia.
No właśnie.
Ciekawe co.
No, kiedy ja nie będę w ogóle krów doić, ani świń futrować. W ogóle mowy nie ma. Kiedy ja będę miała czas na kosmetyczkę i fryzjera? No trochę gorzej będzie z forsą. No będę musiała jakiego może sponsora poszukać. Żegnam państwa.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Sąsiadko, nic tu ponus. Chyba też będziemy szli do domu, nie?
Ja, ja, zatrzymamy się jeszcze u ciebie, u ciebie je bliżej i tak.
Leziem, leziem. No, pogodomy se jeszcze o tym wszystkim.
Ja, ja, pogodomy. Do widzenia, do widzenia.
Ty placek weź.
Do widzenia, do widzenia.
A niech zostanie ten kuch, to jutro fanuchowi obiadu nie będziesz musiała gotować. Do widzenia.
Ja, masz rację.
No, no. No wiesz, starą, mi się tak mocno wydaje, że my do samej śmierci będziemy siedzieć sami. Sił coraz mniej, bez synowej, bez naszego Jacha. Wiesz co, kochanie? Sprzedajmy to wszystko, proszę cię, sprzedajmy. I pójdźmy do domu spokojnej radości.
To sprzedać możem. I możem się podzielić na pół, ale właściwie to ty byś powinien dostać jedną czwartą, bo chytry to ty byś był zawsze na forsę.
Co?
Ty masz skarpetę dość pełną, ale moje konto je puściutkie. A do domu spokojnej radości to sy idź. Ja tam ani myślę, ja teraz będę żyć. W czerwcu jadę na wycieczkę do y, Francji, jadę z nimi. W lipcu jadę do Warszawy, jadę też. A potem zobaczę, może nasze szele się kropne, a co?
No babie odbiło na stare lata. Czy to już teru między nami koniec?
A żebyś wiedział, to je koniec.
To koniec.